Przed Państwem na tej scenie zaprezentuje się Anna, Alicja, Eliza, Karolina, Szymon, Mateusz i Mateusz. Na tronie trenera zasiada pani Wiktoria. Nie, w sumie to Tosia. Dobra. Wiktoria, jesteś trenerką. Ciszej. Czy sędziowie są gotowi?
Lepsze niż polskie ziemiory przygody waszej Pandory.
Czy drużyna jest gotowa?
Baba ci koguta niesie, baba ci koguta niesie, baba ci koguta niesie ku.
Daj na to. Dobra. Godzina występu drużyny piętnasta zero osiem. Czas start.
Prometeusz ukradł bogom ogień z Olimpu. Na to Zeus rozeźlił się, furię wzywawszy i z Eryniami złowrogą zemstę knuwawszy.
Hefajstos z rozkazu wnet ulepił niewiastę. W domowe talenta, kokieterii czar i fałsz przyoblekli ją bogowie ku zagładzie matki.
Pandorą ją nazwawszy, w posagu beczkę dawszy, Hermes ją zaprowadził ku Prometeuszowi, lecz ten szybko wyczuł podstęp i odprawił ją.
Bliźniak jego wstecz myślący, będąc niesprytny, ku zagładzie rodu ludzi pojął Pandorę i jako żonę wraz z posagiem do domostwa swego przyjął.
Pandora wszako w kuszącej mowie przebiegła, nakłoniła małżonka, aby wieko uchylić. Nagle w świat wyleciały nieszczęścia wszelakie.
Kruki złowieszcze osiadły nieszczęsną, wieko przymknąwszy ponownie tych uwięzili, co nieśpieszni zbytnio byli. Nie ma nadziei.
Pandora wiekami żyje w świecie strapionym. Wyrzuty sumienia czują coraz piekielniej. Koło fortuny zmienić czas. Grę rozpoczynasz!
O bogowie, co ja zrobiłem? Wszystkie nieszczęścia z puszki wypuściłem. Moja wina! Wyrzuty sumienia, one mnie zżerają. Dużo od środka. Moja wina. Panie Dora, czas uwolnić nadzieję. Niech zacznie się gra!
Witam na pięćset osiemdziesiątym siódmym spotkaniu mieszkańców nieszczęśliwej kamienicy. Pani Renko, proszę zaprotokołować. Na dzisiejszym spotkaniu obecni są pan Ty, panienka Porażka,
Nie jestem.
Obecna.
pani zapach brudnej ściery z kuchni.
To ja?
I oczywiście osoba, która prowadzi to spotkanie, naczelnik do spraw ładu i składu, taki jak ja chcę.
Dyktatura!
Na dzisiejszym spotkaniu zostaną poruszone następujące kwestie. Pani zapach brudnej ściery z kuchni zgłasza, iż panienka Porażka doprawia obiady swoim gorzkim smakiem.
Stara baba nie potrafi gotować!
Spokój! Tobą zajmę się później. Teraz pozostaje jedna stała kwestia, którą poruszamy tydzień w tydzień.
Gdzie jest nadzieja?
Ja nie wiem.
Tak, znajdźcie go, ten mały potwór jest mi coś winien.
Tobie nikt nie jest nic winien.
Teraz przestań, ciesz się, że możesz tu mieszkać.
Puk, puk!
Poziom pierwszy. Kamienica. Cel? Odnaleźć dopełnienie.
Zeus bezprawnie mnie tu wtrącił. Bezgranicznie go za to nienawidzę. Bez zrozumienia dla mojej przypadłości. Trzymają mnie tu jako bezdomnego.
Bez, to ty? Co ci się stało?
Beznadzieja.
Czekaj, czekaj, mam coś dla ciebie. Potrzebujesz dopełnienia. Spróbujmy to. Bezpodstawność. O nie, tracisz grunt pod nogami. Energia. A może to, słuchaj, że to ci pomoże. Bezkofeinowość. Nie, tracę cię. Nie masz życia w sobie. A może to? Samo nic nie znaczy, ale może... Bez!
Pieczeństwo!
O Herosie, w końcu dopełnienie, którego nie ranię.
Ale, ale bez!
B trzynaście.
Nadzieja! B trzynaście!
O! Przewróciłeś się! Ale masz pecha!
Energia. Puk, puk! Poziom drugi. Mieszkanie pecha.
Mieszkanie pecha.
Wyczuwam nieszczęście w powietrzu. Czuję zapach. Pecha w ustach!
O!
O jest!
Pandora nas odwiedzi!
Skąd mnie znasz?
Pamiętam cię! To ty! To ty otworzyłeś uszy! A potem zamknęłaś mi ją przed oczami!
To nie ja. To nie była moja wina.
To był twój pechowy! To był twój pechowy dzień!
Nie.
O, i straciłeś wtedy Epimeteusza.
Nie.
Pandoro, on jest kluczem do twojej dalszej podróży. Wygraj z nim, a zmienisz swój punkt widzenia.
To nie była moja wina. Moja wina! Ale bez, pomóż mi! Muszę odnaleźć nadzieję.
Chcesz zajrzeć głębiej? Zagrajmy więc! Raz, dwa, trzy, trzynaście!
Raz, dwa, trzy, trzynaście!
Aha, wygrałem!
Nie, muszę znaleźć grę, gdzie pech nie gra roli. Wiem, zagadka! Zadaj mi zagadkę.
A mam tu jedną. W kamienicy tu mieszkamy, lecz wewnętrzny punkt widzenia mamy. Co dla nas stanowi zamknięcie. Dla ciebie może być inne pojęcie. Jeżeli powiesz co to, czeka cię sława. Jeżeli nie, czeka cię bez szczęścia wygrana. Co to jest?
Może być więzienie, klatka. Wiem, to jest puszka!
Dobrze. Zajrzyj więc głębiej.
Co robisz? To... Aaaa! Co robisz? Aaaa!
Poziom trzeci. Kula szczęść nieszczęść.
Chcesz dostrzec nadzieję. Pandoro, pod siwymi lochami czeka cię zachłanna dusza. Twoim celem jest nadziei dostrzeżenie.
A dla ciebie czym jestem?
Brawo!